Rytuał pomyślności na nowy rok 2024 roku. Przywitaj nowy rok z pełnią niesamowitych możliwości. Chcesz, aby 2024 rok stał się Twoim najlepszym czasem w historii? Przeczytaj dalej. Proponuję Ci rytuał, który pozwoli Ci zakończyć 2023 rok z godnością, pozbywając się wszelkich negatywnych energii, które mogły Cię trapić. Po pierwsze, oczyszczę Twoje życie z wszelkich złych wspomnień, przeszłości i negatywnych wpływów z poprzedniego roku, abyś mógł wkroczyć w 2024 rok z czystym umysłem i sercem. Ale to nie wszystko! Po drugie, wykorzystam potężną magię, aby towarzyszyła Ci pomyślność we wszystkich dziedzinach życia w nadchodzącym roku. Sukces, miłość, zdrowie to wszystko jest w Twoim zasięgu. To absolutnie niesamowite doświadczenie, które pomoże Ci zakończyć stary rok 2023 i przywitać nowy rok 2024 z pełnym entuzjazmem i pozytywnym podejściem. Mam już dziesiątki tysięcy udokumentowanych przypadków, gdzie moja magia przyniosła pomoc. Chcesz dołączyć do tego zaszczytnego grona? Pozwól sobie pomóc. Jeśli jesteś zainteresowany tym wyjątkowym rytuałem pomyślności, napisz do mnie wiadomość prywatną. Nie przegap tej szansy na transformację swojego życia. Wybierz rytuał, który pomógł już wielu ludziom odnaleźć szczęście i sukces. Przekształć swoje życie w 2024 roku razem ze mną. Oczekuję na Ciebie. Wróżbita Łukasz Wencka.